Pan poseł Grzegorz Adam Płaczek, Konfederacja.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, za nami trudny czas pandemii, podczas której dochodziło do licznych malwersacji finansowych, a ludzie umierali w samotności pozbawieni odpowiedniej opieki medycznej. Umierali w domach i w szpitalach. Po objęciu władzy przez obecną koalicję Klub Konfederacji przygotował projekt uchwały dotyczący powołania Komisji Śledczej do spraw COVID dziewiętnaście. Zwróciliśmy się do pana premiera Donalda Tuska oraz do Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej o poparcie projektu tej uchwały. W czasie kampanii wyborczej wszyscy Polacy słyszeli, że liczne nieprawidłowości z czasów pandemii zostaną wyjaśnione i rozliczone. Uzyskanie poparcia ze strony Koalicji Obywatelskiej i zebranie łącznie czterdziestu sześciu podpisów posłów wydawało się dla nas formalnością. I w tym miejscu chciałbym poinformować posłów, ale głównie opinię publiczną, że otrzymałem wreszcie oficjalną odpowiedź od Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej, że, uwaga, nie poprze pomysłu Konfederacji powołania Komisji Śledczej. Pojawia się pytanie, czego się państwo boicie? Składam w imieniu Klubu Konfederacji wniosek o przerwę w celu uzupełnienia porządku obrad o dyskusję na temat powołania Komisji Śledczej do spraw COVID dziewiętnaście i bezprawia, które miało miejsce w ostatnich latach w naszej ojczyźnie.